Hej, z tej strony Sanvone i witam was po kolejnej krwawej bitwie, tym razem z Piktonami. Straciliśmy 4 oddziały, łącznie doliczając jeszcze do tego oddziału Vercingetoryksa, którego agenci się tutaj pozbyli na parę tur, co daje nam dosyć jasny pogląd, co się w tej bitwie wydarzyło. Naprawdę ten spam tutaj nagich wojowników był straszny, ale jakoś sobie z nim poradziliśmy i nawet trochę myślę, że pomogły nam w tym barykady, które mogliśmy ustawić. Ta większość armii już praktycznie nie istnieje. Więc myślę, że teraz jest dobry moment, żeby skontratakować. Przy okazji, pozbywając się dość dużej liczby jednostek, powinniśmy też odblokować część naszych przychodów. Dywersja. Sabotaż. Tutaj miałem jakąś armię na południu? Niesamowite. Ako, jesteś nikim, więc... Aha, nie, dobrze, to jest ta u góry. Tylko mi źle coś tutaj
Strength is boundless.
wskazało. Dobra, tutaj ta mistrzyni wojny wreszcie będzie zwiększała mocniej ład społeczny. To się sprzyda, bo z ładem mamy, jak widzicie, dosyć spore problemy. A, nietypowa pogoda. Późna jesień, późna jesień, wczesna jesień, wczesna jesień. Co to daje? Wczesna jesień, przychody z rolnictwa, a późna jesień. Późna jesień jest lepsza niż wczesna.
Ready for battle!
Dobra, tymi możemy się ruszyć.
I live to serve the people of Gaul.
Tymi możemy się ruszyć. Tutaj trzeba połączyć te oddziały.
Warriors all!
Tutaj w tym momencie nam bardzo mocno i szybko wzrosną przychody. Jak sami widzicie, ta liczba w prawym dolnym rogu dosyć miło rośnie. Dobra, was możemy rozwiązać. Tutaj jest bardzo dużo agentów. Tak, tu mamy tą panią agentkę.
I am a treading secret path.
Socjaci tutaj atakują.
I could be of further assistance.
Batię bym musiał zająć.
Warriors all!
Czy ja tam dojdę?
Besieging settlement! Move out!
Dobra, tymi tutaj mogę stać. W przyszłej turze powinienem być w stanie to zająć. Mam nadzieję, że moi sojusznicy mnie tylko nie wyprzedzą w tym zadaniu.
For the tribe!
Ruszę się tutaj.
I live to serve this
Tak, wiem, też was lubię. Schowam się. W ten sposób wrodzy agenci nie powinni być w stanie tej armii uszkadzać, jeżeli pozostaniemy w ukryciu.
lying in wait. For the tribe!
Ta armia tutaj jest niezbyt koszerna, więc damy jej trochę więcej oddziałów.
Epona, watch over this traveler!
Z dwóch tych, z trzech tych, jeden ten.
On the move, lads!
Dobra, myślę, że takie coś jest już akceptowalne. W sumie tutaj by trzeba zacząć uzupełniać. Czy mamy kogoś, kto się zna na rekrutowaniu? Średnio, nawet wszystkich mamy tutaj rozdzielonych.
Ready for battle!
Więc może ty będziesz rekrutował? A ty też jesteś średni. Potrzebujemy stąd tych generałów.
Ready for orders!
Dobra, przejdziemy tutaj przez ich ziemię.
Finding shelter.
I tutaj połączymy armię.
Starting out!
Kto tu jest? A nie mogę nawet zobaczyć, kto jest który. Dobra, tu są trzy oddziały tych. Myślę, że warto tych jeszcze harcowników tutaj dołożyć. Cztery oddziały włóczników. Dwóch tych. A wszystkich tutaj nie zmieścimy. 7 jest 5. Ale ten oddział chyba nawet bardziej mi warto wziąć. Ten. 3. Jeszcze jednego oddziału. Jeden oddział mniej muszę wziąć. W sumie tych wojowników z włóczniami nie mam chyba aż takiej potrzeby.
Getting on our way!
Kto tutaj dowodzi? Labaros. A czy Labaros ma już jakieś... Nie, jeszcze nie ma. Ale za to tutaj jest Gobanito. No nic, tą armię będzie można rozwiązać. Teraz tak. Tutaj zmienimy.
Remember, warriors, our ancestors. Ready for
Zmniejszymy koszt i tą armię rozwiążemy.
Ready for battle! To your duty, my warriors!
Teraz lepiej już wyglądamy. Tak, tymi dwoma armiami tu się zaczęliśmy ruszać, jak należy.
I live to serve the people of God!
Tu jest Verkas i Volaneus. W sumie myślę, że tą armię też chwilowo możemy tutaj rozwiązać.
Tak samo tutaj moglibyśmy włączyć opodatkowanie. Albo po prostu obniżyć to opodatkowanie do niższych poziomów. No powiedzmy coś takiego. Tak samo tutaj w Bibracte. Zaczynamy już coś zarabiać, a to jest najważniejsze. A Jany, co to jeszcze było z wydarzeń? Uzyskano cechę. Nieuczciwy. Tutaj trochę tej armii się porobiło. No i teraz wygląda na to, że będzie trzeba zacząć używać nasze zasoby.
Gods and your ancestors. To work then.
Tak, w pierwszej kolejności w Kenabum. Zobaczmy, czy możemy <clears throat> nająć nie tego, tylko jakiegoś agenta, który by nam pomógł tutaj walczyć z wrogimi agentami. Zabójstwo. Całkiem przyjemny jest ten drugi. Weźmy tego, bo ten jest pod autorytet. Wow, 1500. Tani to oni nie są.
Is mother to us all.
Bo to nam zwiększy tutaj trochę szanse powodzenia. I dajmy mu od razu to. W sumie za tyle to mogłem chyba z jakieś dwie akcje tutaj zrobić. Kto to jest? To są jacyś Cenomanowie. Tu jest druid. Czy to nie jest moja... Tak, to jest moja.
Gaul is mother to us all.
How can I help?
Tym zwiadowcom myślę, będziemy mieli nawet całkiem miłe szanse, żeby odzyskać naszą mistrzynię wojny.
I will speak.
Dobra, udaremniono, nie jest źle.
Serve the people of Gaul.
The shadows are friends.
Manipulacja. Wiecie co, w gruncie rzeczy tak długo jak go zranisz, jestem całkowicie happy z wynikiem.
That worked out all right in the end. To travel is to be truly free.
Okej, zabito wroga. To jest satysfakcjonujące. I kolejny poziom zaraz skoczy. Piąty poziom. W sumie ten czempion nie jest jakiś super tragiczny. No dobry to on też nie jest. I on w sumie powinien być pod autorytet tutaj z tymi bonusami. Czyli tutaj ten punkt w partyzanta będzie mocno stracony.
I live to serve the people of Gaul.
Dobrze, tutaj powoli zaczynamy wygrywać te spotkania. Gdzie mamy jeszcze agentów?
Gaul is mother to us all.
Tu mamy druidkę. Możemy im coś zrobić? Przekupienie kupców niespecjalnie będzie skuteczne, mam takie wrażenie.
The gods and your ancestors.
Może zdemoralizacja jakaś?
The goddess enjoys a little meddling.
Gdzieś tutaj jeszcze agenci są? Niekoniecznie. Tym agentem możemy się ruszyć, już się ruszyliśmy. Kasy już za dużo nie zostało.
Ready for battle!
Tutaj myślę, że ważne jest, żeby jeszcze cały czas coś produkować. Choć jakość tego, co obecnie tutaj możemy produkować, nie powala.
Are you ready to do your
To lepsze to niż nic.
warriors?
Dobra, tutaj wszystko mamy zrobione. Stracimy teraz jedną prowincję na rzecz Rzymu. Tego nawet nie będę rozgrywał, bo tego nie wygramy. Mam nadzieję tylko, że Rzym tutaj będzie się <clears throat> tłukł z Germanami. A Rzym wreszcie trochę, jak odzyska teraz jakieś ziemię, to zacznie cokolwiek działać. Piktonowie, oni znowu agentami działają. Szpiegami dokładniej, bo ich nie widać. Strasznie drodzy ci agenci. Mam wrażenie, że w podstawce oni byli tańsi w wykupywaniu, no ale tutaj można to uzasadnić tym, że oni więcej też robią. Tylko w sumie jednego szpiega powinienem ustawić w trybie pasywnym, żeby zwiększyć odporność tej armii na wrogich szpiegów. Kurczę, przez tych... Okej, wrócił Vercingetorix. Sabotaż wojskowy. Zatruto, okej. Powrócił. Powrócił, powrócił. Armia pokonana. Próba. Surowiec. Jedna... To jest jakiś błąd? Bo chyba w jednej prowincji nie powinny być dwa różne surowce.
For the tribe! Set up a watch!
Dobrze, tu już mamy armię, którą możemy przeciwnika powstrzymać.
Całkiem luźno nawet. <clears throat> Mamy tutaj całkiem ładny trzon piechoty. W sumie tutaj by też się sprzydało coś pobudować, ale na razie jestem bardziej skupiony wydawać pieniążki na...
Honor the gods and your ancestors!
A jak fajnie. Ta armia chyba w ogóle nie była zaczepiona, co jest zdecydowanym plusem. Tak samo ta armia. I teraz kto tutaj jest? Tu jest Imanuentios. I on jest bardzo blisko zdobycia poziomu. Tylko że on nie jest moim ziomem. A mi się wydaje, że o wiele bardziej to niż Imanuentiosa, to ja bym chciał tutaj Vercasivolenousa, który da nam większe profity ze złupienia tej słabo bronionej
Path is
osady.
this settlement for the tribe!
Dobra, na razie oblężenie prowadźmy dalej.
Laying siege to their
Tą armią najpewniej...
orders.
W sumie tym możemy tutaj uderzyć.
None will escape. Let them cower before us.
W sumie tutaj jestem happy nawet z obleganiem ich. Chyba. Ta armia może się w ogóle coś ruszyć? Może. I warto, żeby ta armia tutaj podeszła, bo mamy tutaj całkiem dużo miejsca. Za prawie całe moje złoto. W sumie może po prostu najtańsze oddziały porekrutuję.
Aidan!
<clears throat> I teraz powinno się to zmienić na naszą mocną przewagę. 88%. To mnie satysfakcjonuje. Złupimy tą osadę i odzyskamy chyba większość pieniążków, którą wydaliśmy na najemników. Zniszczenie nie, łupienie. No 3000 to jest całkiem już ładna liczba.
Ready for battle! Ready for orders! We take warriors!
I teraz zajmiemy to.
Ready for orders! For the tribe!
Teraz tak.
No te dwa oddziały. W sumie oni są trochę za drodzy w utrzymaniu nawet. Dobra, teraz tak, to rozwalamy, to rozwalamy i to rozwalamy. Mamy 4000 na prowadzenie dalszych walk agentów.
What would you have of me? What would you have of me? Yes.
Kim ty jesteś? Czy ty jesteś tym moim superagentem od zabijania agentów? Nie.
How can I help? What would you have of me?
Ty jesteś. To ja bym chciał moją mistrzynię wojny z powrotem.
I have my ways.
Dobra, udaremniono jego działania.
I have seen it done.
What?
Jakie ona ma statystyki? Ona ma najniżej w ogóle z tego co widzę autorytet.
Yes.
Więc warto byłoby druida jakiegoś przejąć.
I've persuaded many men.
Come on.
Goddess blesses my sword.
Gaul is mother to us all.
Jeszcze raz tutaj spróbujemy.
I will speak to him.
Dajesz. Okej, jest już nasz.
Was there ever any doubt?
Is mother to us all.
I on jest do wszystkiego i do niczego, z tego co widzę.
This
Dobrze, ale tutaj jak widzicie zaczynamy to wygrywać. Co jest miłe. Zatrucie.
Honor the gods and your ancestors.
Tego mógłbym jeszcze w sumie
I've persuaded many men.
zaczepić. Dobra, jest przynajmniej udaremnione jego.
There was never any doubt.
Is mother to us all.
O, kolejny poziom. Też tutaj dosyć ładnie tutaj podlewelujemy. Pokaz siły. Aha, ona jest pod autorytet. No dobrze, to niech będzie pod ten pokaz siły, jedność.
I live to serve.
Spróbuję może jeszcze tego wyeliminować. Tu są szanse małe, a na zabójstwo jeszcze mniejsze.
I can twist many.
I najważniejsze, tutaj zaczynamy już przeważać. Dobra, jest udaremniona przynajmniej. To jest tak, tutaj myślę, moglibyśmy wrzucić kogoś, kto się zna jakkolwiek na szkoleniu wojsk, na przykład Vercingetoryksa.
I 3 oddziały zarekrutować już. Zawczasu. Tutaj oblegamy. Wydaje mi się, że to nie jest aż taki zły pomysł. Tutaj nikogo niestety nie zarekrutujemy, ale za to tutaj trochę ta armia się uzupełni.
Gaul is mother.
Oraz ta armia. Więc myślę, że możemy turę spokojnie kliknąć. Come on, tutaj ten agent. Najpierw Piktonów tutaj rozwalimy, potem na Santonów spadniemy. Potem chyba myślę Cenomanowie, przynajmniej tą jedną prowincję im zabierzemy. W sumie już tych Piktonów to wychodzi na to powinienem wykończyć na początku gry. Zastanawiam się, ilu agentów mają Piktonowie. Dobra, tutaj to będzie już automatem przy takiej proporcji sił. 72%. Dobra. Tak długo jak ich wykończę, to jest ok. Nie straciłem żadnego oddziału i to jest ok. W sumie chciałbym jeszcze spróbować odzyskać moją mistrzynię wojny, która zdradziła.
I call now for you to take to I belly rub.
Jeszcze nie. Dobra, jak pozbędziemy się Piktonów, to pozbędziemy się też masy wrogich agentów. Myślę, że po tym jak zniszczono tych Piktonów, to Santonowie nie będą aż takim zagrożeniem wielkim. Teraz tylko trzeba toczyć dalej kulę śnieżną w postaci naszego ataku. Wykryto, wykryto, wrócił do ojczyzny, powrócił, intryga. No naprawdę, przecież ten człowiek właśnie prowadzi atak, no co wy robicie? Manuentios, Gobanito. No dobra, no to Gobanito teraz tutaj będzie.
Attack!
Tu mamy, widzę, nawet wsparcie. Ale zanim ruszymy z tym wsparciem,
Honor to God and your ancestors!
ten nie może się ruszyć.
Ready for battle!
Świetnie. Za to Werkasa możemy tutaj podrzucić.
Is there nothing else?
Pytanie, kim chce teraz expy? No Werkasowi jeszcze dosyć dużo brakuje.
For Gaul!
No, Gobanito jest za to bardzo blisko poziomu. Tego chyba możemy przełożyć.
Ready for battle! Do it, men! To your duty, my warriors!
Nie, nie możemy. Dobra, tutaj trzeba ład społeczny opanować. Teraz powinniśmy spróbować odbić naszą
Can I assist? The gods will bring them to us.
agentkę.
Gaul is ours.
Nie, nie można, bo został jakoś przyblokowany. Manipulacja. 29%, całkiem udaremniono.
People tend. Goddess bless.
How can I
Dobra, w takim razie jak ja nie mogę odzyskać, nie będę już wydawał głupio pieniędzy na tamte akcje agentów, bo ci agenci zaraz znikną. 98%, pewnie stracimy tutaj kilkanaście oddziałów. Jeden. No dobra, to jest do zaakceptowania. No, możemy to złupić. 3800 bodajże kasę. Jasne, czemu nie? Będzie tutaj mały problem z ładem. Ale
Warriors all for the tribe!
teraz to zajmiemy.
Your orders!
O, dobiliśmy, widzę, ostatniego tieru. Teraz tak, to rozwalić, to rozwalić, to rozwalić, to rozwalić, to rozwalić.
For the tribe!
Jeżeli dobrze myślę, to raczej rozwiązuję kwestię osada złupiona, podbita. Nie, jeszcze coś mają? Zobaczmy. Jeszcze gdzieś ci Piktonowie są. Tutaj mają jakąś jednostkę. To będzie gdzieś tutaj. Dobrze, no to tutaj rozstawmy tylko naszych agentów w tryby
protecting ourselves?
Honor the gods our
odpowiednie.
I live to serve the people of Gaul.
ancestors. Ancestors lived for
I know what is best for our people.
How can I help without eyes?
No szybko zwiększyliśmy liczbę naszych agentów z 7 do 10.
I live to serve the people of Gaul!
Teraz tak.
How may I
Ta agentka nie będzie tutaj potrzebna. Ona spokojnie może tutaj wracać.
open road? The goddess
Ten za to mistrz
And your ancestors.
powinien tutaj iść. To jest tak, jedna rzecz. Czy Rzymianie mają wojnę z... Nie, nie mają. To nieciekawie, bo będą bili mnie w tamtym rejonie. Skoro mam tutaj armię, którą ich będę w stanie powstrzymać.
Ready for battle!
O, żeż ty.
For the tribe!
Trochę mam tutaj tego autorytetu.
Dobra, mamy dosyć dużo pieniążków, więc w pierwszej kolejności trzeba je zainwestować tutaj w oddziały. I myślę, że z tych trzech oddziałów sobie zrezygnujemy na chwilę obecną. I myślę, że tutaj już tą całą armię wtedy odpowiednio ogarniemy. Tu jest 5, teraz tak. Potrzebujemy liczne armie, a niekoniecznie super drogie, więc myślę, że ci wojownicy z włóczniami zdadzą tutaj egzamin. Kawaleria. No tutaj jest więcej, jeszcze potem weźmiemy jakiś strzelaczy do tej armii i będzie ok. Dobrze, ale to już będzie tyle na ten odcinek. Jak widzicie, zmierzamy jasno do zwycięstwa. Myślę, kolejny odcinek się z Santonami uporamy. Mamy tutaj dosyć dużo armii. Co prawda trochę muszą się
To us all!
zrekrutować na nowo, ale powinno być ok. Więc Sanvone out.